Drugi sezon LifeSteal S M P na rapy kropka p l trwa w najlepsze, a poziom trudności rozgrywki mocno wzrósł od pierwszej edycji i nie jest już tak prosto zabić kogoś wystakowanego. W tym filmie dobitnie się o tym przekonałem i jak możecie zobaczyć po tytule, błędy, które popełniłem, dużo mnie kosztowały. Jeszcze szybko przypomnę o subskrypcji tego kanału oraz wspomnę o tym, że istnieje mój serwer Discord, na który zapraszam, bo być może niedługo będę was widzowie potrzebował do ciekawego filmu z czegoś innego niż serwery LifeSteal. A teraz już nie przedłużając, zapraszam do oglądania początkowych sukcesów na podserwerze numer pięć.
Nie, nie, nie przyjąłeś.
Dobra, teraz.
Dobra, jest, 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 jest. Na wodzie jestem, na wodzie.
Ja walę się z nim. No, czałwala na mnie! Pff.
O, wow. No to uciekamy. On ma szarpa piątkę i lutą trzy na mieczu.
Jak ma seta piątkę?
Znaczy, szarpa, szarpa piątkę ma na mieczu.
Okej. Okay. Maxo?
No, bo, o, dobra, dobra, już jestem. Nie, bo sobie zamieniałem wyku coś.
No Boże, no fuck.
Boże. Dobrze.
Co on tak poleciał?
On ma, on jakieś dziwne hity ma, on ma jakieś dziwne hity. Jakieś strasznie przez głowę bije.
Buty mu padają.
Buty padają. On nie ma wody chyba.
Dobrze. Nie.
Staraj się nie zwal kubę wodą jak coś. Idę, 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 idę.
On ginie.
Masz usta? Dobra, łuk z punchem można łatwo, łatwo, fajnie wykorzystać. Dobra, nie już jestem.
Nie no, jeszcze ćmy przyszły na imprezę.
Hop.
Padłem mu buty. Ginie.
G G, G G. A on gdzieś strasznie fajny punchy. Bania.
Dobra, w końcu. Jezu święty, ile można.
On miał pięć dwa dwa miecz. pięć dwa dwa miecz. Dobra, ja sobie go wezmę.
Wow, set całe trzy.
Idę.
Leży.
A. Dawaj.
No i, i co, i oro.
No. Też miałem dwa na jeden, ale random odpuścił.
No ładno, dobra. Okej.
Wy tam zrobiliście water na sam dół?
Tak.
Dobrze. Ja go zrzucam, ja go zrzucam. Na dole jest.
Mhm.
No.
Zginął?
Nie zrobił watera. Full cztery, pięć dwójka.
Okej.
Dobra, to sobie tego seta wezmę.
Okej,
Jak sztup z bazie, chodź na hop. Jakiś craftix.
Wow. Myślałem, że ja mam siekierę.
To jest full cztery.
Czekaj, muszę sobie siekierę.
Boże, ty miałeś już...
Co jest?
Wow.
<laughs> Jaki akrobata.
Dobrze.
Dobra!
Boże! Ja idę na homa i nagle patrzę, jak on nam po, po tych patrzy, po skrzynkach.
A, no. <laughs> On już takie miał, hmm, co by tu ukraść. W tym miejscu, widzowie, chciałbym zaprosić was na serwer senhc kropka p l. Jest to nowy, dobrze zapowiadający się serwer LifeSteal z wieloma urozmaiceniami, takimi jak strefa A F K, w której dosłownie za nic nie robienie zarabiacie serwerową walutę, różne rodzaje sklepów z ciekawymi ofertami, a także skrzynki z customowymi itemami i teksturami broni. Start serwera odbędzie się w ten piątek o godzinie osiemnastej i z samego startu będzie także stream na moim kanale, dlatego warto wbić. Do zobaczenia na senhc kropka p l.
No to jest ten tutaj na górze. Zeskoczył na mnie jakiś kajzerek z totemem.
E, idę już. Dwóch zaskoczyło. Trzech.
Jeden ma to. Masz to.
Elytrę ma gościu.
Co jest? Elytra?
E, masz perły?
Nie.
Bij tego z elytrą.
No, właśnie tak, tylko z elytrą.
O, założył klatę. No to wal się. <laughs>
Mnie goni dwóch.
Mnie goni ziomek z elytrą.
A mnie goni chłop, trzech chłop.
A, i trident ma.
No mnie goni trzech chłopów. Jeden ma trident. Ale go nie umie używać. Ja niby mogę logać, nie wiem jak ty.
Mój dostaje oro. Ja nie wiem, czy ja mam z nimi iść w kratkę, bo... Aha. Ja też mam dwóch.
Wątpię, bo oni są cztery trzy. O, o, oba jestem w kobebie ginę.
No to nie wyszło.
Boże, oni się tam nawzajem biją. Chłop się moje torsy.
Nie? Kurde, dał mi antylogout. Najgorzej. A już chciałem logać po prostu.
Uciekłem im. Uciekłem im. O, widzę cię.
O nie, ja dwóch kolejnych mam. Trzech!
Nie, to są moi, to są moi.
Trzech!
A to są moi.
Aha. Ej, oni na mnie idą, okej.
Ja mogę logać już. A jednak nie mogę, bo hita dostałem.
Też dostałem.
Boże, no oni mają tridenty jakieś. Ja nawet go na mówek nie mogę zabić, bo bania padła.
Nie.
Ja padłem.
O, wody nie wziąłem, ale błąd.
Logam. Dobra, wywalone. <laughs> Logłem.
Nice.
Potem udałem się na podserwer numer trzy i sami zobaczcie.
A dwóch chłopak, na dwóch chłopach będziesz, na dwóch chłopach. Bij ich od razu.
Ten jeden spami mieczem.
Yy, czemu na lobby jest Web Trader?
<sighs> No ten jeden by musiał polizać, no.
Bij tego, to nie jest cztery trzy, może się uda.
Ta. Ale oni gapy mają. Nie, nie polizał. Nie no, on mi kobłęby stawia. Wyrzucił gapy temu. Kurde. Nie wziąłem tych gapów. O Jezu, wpadłem do trapa. Oj, do kratki ze mną gościu wchodzi. No nie wiem, czy ja dam radę.
Jak nie dasz rady, to uciekaj.
Ale ja się z nim w kratce biję. Pół serca, totem. No nie, no nie wycykam perły. Aj, aj.
Tak bardziej
Aj, nie postawiłem bloku, kurwa. Nie polizał. O Jezu, ale kryty mi dali. Dobra, zginąłem.
widzę.
Postanowiłem po tej sytuacji spróbować swoich sił na krwistym podserwerze dwunastym, którego mapa została zresetowana i w tamtym momencie grało tam dużo osób. Posiadałem tam jeden z najcenniejszych itemów, jaki jest Trident, jednak w tej sytuacji pod ziemią był bezużyteczny.
Spoko, spoko.
Uciekam do was.
Jestem u nich na plecach.
Czyli to nie są.
O kurde, cztery trzy są. Czekaj, biorę.
Sweep jest jeden. Lecę do was.
Dobra, fokus jednego.
Steve'ka.
A, oni mają totem.
Gościu cykać chce. Perłę miał.
Kobłęby.
Sorry.
Fokus tego Steve'ka, tego Nikozel.
No.
Tu zginę zaraz, jakby co.
Dobra, idę do ciebie.
Gapa jem. Ale nie mówiłeś, że mają tutaj M V P.
Nie? No bo nie widziałem. Sam nie widziałem.
Gapa je, gapa zjadł.
To Timaxa to jebania pada. I, i hełm.
Ja dedam.
No ja wiem, że mi pada. Ja o tym mówiłem.
Aha, no to...
Na gapy spadł.
Jakbyś tu.
Uj, uj, uj. Jakie to
Ja czekaj, ja, ja...
Dobra.
są boty?
No to co, chyba oro.
Orajcie, orajcie.
Chciałem coś, no oni wszyscy na ciebie poszli, bo ja się wkopałem. Potrzebuję diamentów, no naprawdę.
No, w kobłęba mnie wzięli. Mądrze. Nie do końca.
Mam typa, od którego <laughs> przed chwilą zginąłem. On ma diakseta tylko.
Oj, mam logout. Oni coś szybko kopią.
I ty.
Oj, nie wiem. Chyba ginę.
Ja tam mam homa dalej, ale...
No. To nie mam ci jak pomóc.
Ale ja jestem w kratce z niej, tak jakby. No, jak ty mnie szybciej kopiesz niż ja bloki stawiam, ziomek.
Dostał
O, ja mam trident.
Gonię go.
cztery hitki.
Nie, no nie <laughs> wiem, nie wierzę w to. dwadzieścia procent na bani. Nie no.
Tepaj, tepaj do mnie.
Tepam.
A ja tu mam homa.
A ty masz tu homa. No to nie masz już
A to nie ma.
Nie no.
homa.
To już nie ma homa.
Proszę. Nie no, deskami mi zamurowali. cztery procent na bani. O, gina, gina.
Masz trident?
Mam.
O.
Wziąłem sobie wszystkie gapy. Dobra. No szkoda tridentu, no. <laughs> Nie, no jak oni mnie tak szybko podkopują ludzie, no. I nie mogę się wykopać. Czekaj. Nie gadaj. Nie, no. Ile? Okej, okej, okej.
G G.
Okej. Byłem już tyle bloków do góry, a i tak mnie rozkopał, no.
No niestety.
Nie wierzę w to. Na szczęście na dwunastce dalej mam hajs, a dzięki donatowi od Kubuli na podserwerze numer dziesięć cały czas posiadam najważniejszy przedmiot, który może odmienić wszystko i jest nim Kill of Johna.